Drodzy widzowie, czekaliśmy na ten odcinek. Jest. I udało się. Nareszcie przyszły figurki Lego Ninjago, które zamierzałem kupić. I akurat przyszły, co jest bardzo ciekawe, bo normalnie miały przyjść 6 września, ale przyszły wcześniej. Więc tak jak mówiłem, otwieramy. Paczka może nie jest jakaś wielka, no ale taka na styk, taka średnia, ale ogólnie rzecz biorąc dość wielka. Więc mamy tutaj wszystkie moje elementy. Wiecie, widzowie, ja się tak cieszę. Specjalnie kupiłem dla was te hipki i nie tylko. To są hipki z 2012 roku i teraz jednego z nich kupisz jedynie za 640 zł najtaniej. A ja tutaj wszystkie je specjalnie dla was kupiłem. Więc zobaczcie. Początek wygląda to tak, nie jakoś atrakcyjnie, ale po hipku wam pokażę. Jedna figurka, koniec. Potem pokażę wam kolejną figurkę i tak w kółko. Do figurek Lego są dołączone różne bronie, ale akurat broni wam mogę też pokazać na następnym filmiku. Jeśli chcecie zobaczyć dawne, stare bronie z Lego Ninjago, to wpadajcie na mój kanał i subskrybujcie, abym mógł rozwijać kanał. Więc na początku jeden z wężonów, który został już odnaleziony w pierwszych sezonach Ninjago, więc pewnie go znacie. Jeden z tych czerwonych wężonów, co jak coś ugryzą, to wtedy zamienia się w ich podobieństwo. Oraz z piątego sezonu, kiedy Moro powracał, zobaczyliście pewnie kilka jego przyjaciół duchów. I ja akurat mam też takiego oto ducha, a teraz przejdźmy do następnych hipków. I teraz dalej. Zdobyłem też kolejnego ducha, bo ogólnie duchów tutaj mam full. Masakra z tymi duchami. Oczywiście oby był Moro, bo Moro to jest hipek Lego, figurka, której jedyne mi brakuje. Brakuje mi też Asfiry i ogólnie tyle. Bo brakowało mi też Scalesa i kilku tam jego przyjaciół. Ale akurat tutaj mam Scalesa. Na początku mam jednego z jego armii, armii Scalesa, a do tych akurat należy ten oto jeden wojownik z bełrem. Tu mam jeszcze ducha.
Fajnego bardzo. Więc ogólnie duch zwyczajny i ten gościu też zwyczajny. Więc fajnie. Teraz przejdźmy dalej. W armii dusicieli zdobyłem też taką figurkę Lego, więc ogólnie mam z wszystkich wężonów, ale zamiast, żeby film trwał długo, pokażę Wam wszystkie figurki naraz. Ale nie tak nagle wszystkie, tylko po kolei, ale już będą zbudowane, więc szybko czas będzie mijał. Więc to ogólnie trwa, budowanie tych wszystkich hipków trwało długo. Nie ma tutaj nie ma, nie pokazuję hipków, które Wam już pokazałem, czyli trzech wężonów, pytona i oraz dwóch duchów od Moro. A wszystkimi tymi hipkami to są te. W pierwszym rzędzie oczywiście Scales, razem z nim jeden jego kolega oraz król dusicieli. Mam tutaj dwa dusiciele. Akurat nie udało mi się tych kąsaczowego króla zdobyć, ale udało się jednego kąsaczowego też z dwoma głowami. Też udało mi się tego ducha z tyłu. Czwarty sezon z mistrzem Chenem, gdy zamieniał się. Potem dalej jeszcze jeden duch, Samuraj X w wersji trzeciej, kilka ninja z wersji piątego sezonu, więc to są wszystkie hipki, które zdobyłem, kupiłem, ale jeszcze jedno przypomnienie, że jeśli chcecie zobaczyć, jakie klocki zapasowe, jakie dwa legendarne figurki Lego mi się trafiły oraz także bronie, które są naprawdę czaderskie, wpadajcie jutro, subskrybujcie i wpadajcie jutro na mój film nowiutki. Więc też będzie przypomnienie. Widzimy się w następnym filmie.